Na kolejnym odcinku z Hard Survival. Mam nadzieję, że mam harda, mam, dobra. I tak na razie się skończyło. Mamy takie itemy. Ym, takie rzeczy w skrzyni mamy. Mamy to, dobra. Więc zobaczę najpierw, jak tam nasza farma. Dobra, nasza farma y, ma się dobrze. I na bombę, okej. Teraz y, mam pomysł. Zrobimy sobie może tutaj dwie dziury, żeby ten, ten, ym, żeby zombiak, żeby mieć jakby większą pewność, że żaden potwór nam tu nie dojdzie. I też żeby trochę mm, ten, ten, żeby mieć trochę tego, tego, wiecie, ym, trochę drewna, no. Dobra. Y, y, dobra. Utopiłem się w dircie, nie wiem, czy to jest możliwe. Ym, okej. Więc w zasadzie w sumie nie wziąłem mojego kamiennego miecza, mam żelazne, kamiennego zapomniałem. Ludzie. Znaczy generalnie żelazny jest mocniejszy, ale potrzebuję jeszcze kamiennego tak na wszelki wypadek. Ym. Aha. On jest już na wyczerpaniu, to może wezmę go sobie na zapas. Tak, gdyby już mi się ten żelazny zniszczył. Albo nie, najpierw sobie, jeśli będzie jakiś silny mob, to będziemy używać tego, tego, mm, żelaznego. A jeśli będzie jakiś w miarę słaby... Mhm, i pochodni jeszcze nie mamy. Dobra. Więc zanim wejdziemy do tej kopalni, to trochę potrwa. Bo jeszcze potrzebujemy ten, ten. Pochodnie. W naszym starym domku jest pochodnia, jest pochodnia, dobra. Mam tą pochodnię. Więc teraz tutaj może sobie wymienimy... Nie, deski muszę mieć... Zaraz. Tu muszę mieć na pewno kobel pod ręką. I pochodnie. Taki zestaw muszę mieć w tym pasku. To są najważniejsze itemy. Z wyjątkiem motyki, no ale... Ym, jak mam jedno wolne miejsce, to wolę na motykę je zużyć. Dobra. Tutaj, tutaj nie ma pochodni, szkoda. I coś czuję, że będzie teraz problem ze znalezieniem pochodni. Tu też nie ma pochodni. Muszę szukać w tych dużych domkach. Bo dobrze wiem, że w tych małych za wiele pochodni nie będzie. No bo tam nie trzeba pochodni. W tym już chyba byliśmy zbierać pochodnie. Tak, w tym już byliśmy. Będzie ciężko z tymi pochodniami.
Chyba będziemy musieli sobie zrobić albo, albo znajdziemy węgiel w kopalni, albo zrobimy sobie drzewny. I to jest chyba najlepszy pomysł. No, aha, tutaj. A! No brawo ja. Dobra. Spróbujmy tutaj znaleźć jakiś ten ten. Aha. No to zaraz. Pójdziemy sobie ściąć drzewo. I ten. Ym, I może zrobimy sobie węgiel drzewny, bo na razie żadnej pochodni nie umiem znaleźć. Wszyscy, we wszystkich domkach już chyba zebraliśmy pochodnie, więc będzie trzeba z drzewa. Dobra. Nie wiem, czemu sobie siekierki nie zrobiłem. Chociaż i tak nie mam ten ym, tripicatora, czy jak to tam się nazywało, żeby ścinać za jednym, no wiecie, za, że jak rozwalę jeden pieniek, to rozwala się całe drzewo. To wtedy mniej czasu tracę na ścinanie jednego, jedynego drzewa. Mm. Więc zaraz, ile my już tego mamy? Sześć. Zaraz, z jednego... No tak, z jednego pieńka dostajemy jeden węgiel. I ten. Za, za zrobienie, jed, jakby za wykraftowanie pochodni dostajemy cztery pochodnie, więc... Więc będziemy mieli ten, dużą. Plus ta jedna, nie? I idziemy sobie teraz szybko przepalić. O! Mhm. Dobra. Ten jeden tutaj sobie przełoży, znaczy dwa przełożymy. To jest czarna wełna. Już myślałam, że to jest ten. A w ogóle ja mam wełnę na zapas. A nawet nie wiedziałem. Dobra. Ym, to. I teraz sobie nie. Gdybym miał drewno. Dobra. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Pięć sobie zabierzemy. Nie pięć. Dobra. Jeden sobie. Okej. Okej. I tak może być. Z tego sobie porobimy deski. A z desek sobie porobimy patyki. Dobra. Dobra. I cztery pochodnie. Mamy jeszcze trzy węgle. A my... Aha. Dobra. Yy, nie... Mhm, dobra. Więc raczej już tego dnia nie pójdziemy do kopalni. Ym, więc ten.
Dobra. Może już sobie od razu dam te trzy. Y, najlepiej ten, ten. Y, najlepiej... Mhm. Dobra. I jeszcze tak. Aha, dobra. Tak, tak. Mm, tak, tak. I mamy, uwaga, uwaga, dwadzieścia jeden pochodni. Tu, o nie, więcej mamy, więcej mamy, dobra. Zaraz zobaczę, ile mam. W sumie mogę tak to zrobić, generalnie. Dobra, mamy dwadzieścia dziewięć pochodni. Teraz się prześpimy. Albo nie, musimy tego pająka upolować. Musimy tego pająka w końcu upolować. Bo brakuje nam jednego pająka i będziemy mieli łuk, więc musimy jakiegoś pająka sobie upolować. Albo pa-, yy, widząc moje T T. Widząc moje paski jedzenia, chyba zrezygnuję. Dobra, pójdę sobie spać. A przy okazji... Aha, tu nie można zmieniać, okej. A przy okazji sobie zjem ten, ten, mięsko. Tu mamy jeszcze jedno miejsce na ten, ten, na coś. Na coś. A tam Enderman jest. Oj, oj, oj. I teraz pytanie. Idziemy do tego Endermana, czy nie? Dobra, ym... Nie. Nie ma go. Dobra, nie ma tego Ender... Aha, ja tu jeszcze mam... A! No ludzie, pozapominałem o sadzonkach. Przecież mogę jeszcze własne drzewa sobie zasadzić. Dobra, tu drzewo. Muszą być dość, dość daleko od siebie, żeby, żeby po prostu nie rosło jedno na drugim, ale... Ale w sumie nie tak daleko od siebie, więc postawimy jeszcze sobie tu. I... O, tam na, na farmie tego kogoś. Nie wiem, kto to jest. Dobra, i tam szybko wska-... Aha, dobra. Tak, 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 tak. I tu sobie posadzimy to jedno, jedyne drzewo. I so... Aha, jakbym przez drzwi nie mógł przejść, nie? Bo pff, nie da... No ja nie mogę. Jakbym przez drzwi nie umiał przejść, nie? Muszę przez, muszę przez ten, muszę przez dziurę, bo przez drzwi nie potrafię. Więc co by tu mamy? Mamy strzały, mamy dwie nici i nie umiemy znaleźć żadnego pająka. O, węgiel! W wodzie! Jest! Aha, będę musiał jedną pochodnię zmarnować, dobra. Tak i git. Okej. Kopiemy. Kamiennym kilofem i to jak najszybciej, żeby ten... Żeby nie stracić wszystkich... A, tam, tam jest jeszcze węgiel, okej. Ym, chwilkę.
Okej. I ciach. Dobra. To jest mój trik, który jest bardzo, bardzo przydatny. Też sobie tak róbcie, jeśli chcecie coś wykopać pod wodą. A i jeszcze pod wodą trochę wolniej kopiemy. To jest minus. Ale yy, dobrze, że mamy już jakiś węgiel. Tylko nie ogarniam czemu pod wodą za bardzo. To jest trochę nie... A! Szybko! Pochodnia! Yy, jest, dobra. Mamy... Ym, już sobie odnowiłem T T. Aha, i teraz będzie problem z wypłynięciem. Bo tak, bo tak jakby się zamurowaliśmy. Dobra. Ale to na razie nie jest myśl na teraz. Dobra. A! A tu nie ma w ogóle tego, tego, wody. A to fajnie. Okej. Nie, tu już nie ma. A tam jeszcze jest, tam jeszcze jest, tam jeszcze jest. Okej. I szybko, wchodzimy. Dobra. Mamy siedem węgla. No, w miarę nazbierali. A, nie umiem wypłynąć. Mm. Dobra. Aha. Szybciej, szybciej. Okej. Już myślałem, że się... Dobra, nie ogarniam. Czemu ten wieśniak latał? Z dwadzieścia trzy węgla można od niego szmaragda kupić. A, za pięć szmaragdów takie coś, to ja już takie coś mam. A u niego... A czemu ja tego... Czemu ja w ogóle nic nie kupuję u nich? Ja się zastanawiam. Że oni mają takie fajne rzeczy. I to... O, ten ma już tylko za dwadzieścia, a ja mam siedem, no dobra. To możemy chyba już iść powoli do kopalni naszej. A, tu jest nasza kopalnia, w której ostatnim razem znaleźliśmy żelazo, więc jest dość... Więc mamy tam dość farta. Aha, i sobie pochodnie rozwaliłem. Dobra. I tu było nasze żelazo. Teraz sobie tu będziemy kopać, ok? Ok, ok. I wszystko gra. I zaraz sobie będziemy musieli postawić pochodnie, bo tu już się ciemno zaczyna robić. Dobra, i pochodnia. I jest dobrze. Jeszcze sobie będziemy kopać. Trochę. I ten. I zobaczymy, co znajdziemy. Aha, i znowu muszę pochodnie postawić, bo tu już się ciemno zaczyna robić. Te pochodnie strasznie mało świecą, a mój kilof jest yy, skończony, można powiedzieć. Chyba że. Chyba że, tak. Mhm. Dobra. Mam nadzieję, że pamiętam, jak się robi patyki. Tak, pamiętam. I... I mamy kilof nasz nowy. Dobra. A to... Ja mam dopiero teraz to osiągnięcie? Bo chyba sobie ze mnie żartuje ta gra. Przecież ja już, ja już chyba robię trzeci kilof. To co on? Co to jest za gra?
Ja nie mogę, przecież ja już dawno zdobyłem yy, kamienny kilof, a on mi dopiero teraz go zaliczył. To jest nienormalne. Dobra, tu sobie zostawimy ten crafting, taki na zapas. Muszę zapamiętać, że tu mi się zawsze psują te te kilofy, więc... Ym, aha, i pochodnia znowu. Dobra. I jest wszystko dobrze. Okej. Na razie nic ciekawego nie znaleźliśmy. Dlatego uważam, że możemy stąd wyjść. Aha! Wyjść. I w tym właśnie będzie problem. Bo nie wiem... Aha, dobra, tu już znaleźliśmy to żelazo. Więc jesteśmy już dość wysoko. Mógłbym sobie tutaj potem zrobić jakąś kolejkę, ale to teraz nie jest najważniejsze. Chociaż w sumie miałem żelazo. Aj. Za mało żelaza zdobyłem. Miałem tyle planów na to żelazo. A zrobiłem sobie tylko zbrojkę. No i miecz. I ten. Mm. O! To drzewo już urosło, dobra. To dobrze bardzo, to bardzo dobrze. Tu sobie to rozwalimy. I wydaje mi... Mhm, dobra. I to sobie zetniemy. I, i będzie dobrze. No, mamy już... Jesteśmy coraz silniejsi. Przynajmniej nie giniemy y, pięć razy na jednym odcinku. Y, w zasadzie to już od dwóch odcinków ani razu nie zginąłem. Mój rekord. Ym, więc na, dobrze nam idzie, muszę powiedzieć. Łóżko zdobyliśmy i od razu nam dobrze idzie. Już sobie nawet ten, ten powiększyliśmy. Ym, no dobra. Z tego sobie oczywiście zrobię ten, ten. Deski. Mam dwadzieścia dwie deski. Dobrze, wszystko gra. Tak. Wszystko gra. Dobra. O, tu nam już buraki urosły, okej. Mamy już pięć buraków. Aha, jeszcze te nasionka sobie zasadzimy. Dobra, tak, tak. Okej. Wszystko nam pięknie tu rośnie. Aż za pięknie trochę. I... I chciałbym jeszcze coś zrobić na tym odcinku takiego trochę ciekawszego, bo na razie no nie zrobiliśmy zbyt ciekawych rzeczy. Więc chwilkę. To drzewo nam jeszcze nie urosło.
Ym, I spróbujemy sobie ten. Zaraz. Potrzebujemy jeszcze tego, tego. Ym, tej klaty, nie? Potrzebujemy, bo... A tam jest dżungla! Jest! Nie, nie, co to jest? Nie, to dżungla nie jest, bo w dżungli są trochę wyższe drzewa. Co to jest za dziwny biom? To jest jakieś... A to są wielkie grzyby, czyli to jest jakby takie połączenie bagien, grzybowej wyspy i... i dżungli. Nie wiem, czy w ogóle taki biom istnieje. Ale skoro taki znaleźliśmy, no to istnieje. Dobra, i idziemy na tą krowę, która... Aha. Gdybym wiedział, czym się bije. <laughs> Dobra. Krowo, krowo i pan. Aha. I żadnej skóry nie dostaliśmy. Dobra, dobra. No, krowko, chodź. Dobra, ile mamy skóry? Trzy mamy skóry. Na klatę nam nie starczy jeszcze. Bo na klatę potrzebujemy osiem skóry. To słabo. Dobra, mamy... Może ja sobie to tutaj dam, żebym wiedział zawsze. Mam cztery. Jeszcze tylko cztery. No, nie powiedziałbym. O nie! O nie! Dobra, nie. Ile ja mam? Pięć! Okej, ale muszę już wracać do domu, bo słońce jest nisko. Jak będzie noc, to, to koniec odcinka, okej? O nie! O nie! Chciałem zrobić coś ciekawego, ale, ale nie zgubić domek. Nie, chwilę, tam jest wioska? To, czy tam jest wioska? Tak, tam jest wioska, dobra. Tak? Tak, to jest nasz domek, jest! Jesteśmy uratowani. Znaczy, no generalnie już jeszcze nocy nie ma, ale, ale lepiej ją tu przeczekać. Okej? Okej. I dobrze. Zaraz. O, to już nam powoli rośnie. Aha, dobra. To już nam powoli rośnie. Więc jest dobrze, jest dobrze. Okej. Dobra. Więc do następnego odcinka. Zostawcie lajka, suba. Ym, jeszcze napiszcie, co mógłbym robić w następnym odcinku, bo już za bardzo pomysłów nie mam. Ym, I do następnego odcinka. Yy, napiszcie, co to był za biom. I żegnamy się.